Cześć widzowie, witam na kanale Smal3c_cars, a dzisiaj przedstawię Wam kilka ciekawych samochodów do budżetu 20 tysięcy złotych. Przejdźmy od razu do filmu, ale przed tym zostawcie subskrypcję tam na dole oraz łapkę do góry, jeżeli Wam się film spodobał. Dobra, na sam start jednym z ciekawszych samochodów będzie Toyota Yaris drugiej generacji z rocznika 25211. Jako iż jest łatwo dostępna, niezawodny silnik, niskie koszty jazdy, dobra jakość wykonania, no to idealne dla kobiety, tak, która dopiero zdała prawo jazdy. I teraz przejdźmy od razu na Otomoto, ewentualnie OLX-a i sprawdźmy. Samochód, pierwsze co wyróżnione mi wyskoczyło, to Toyota Yaris drugiej generacji z rocznika 2008. Dobra. Cena 13 tysięcy złotych do negocjacji. No to za 12,5 by poszło. Przebieg 190 tysięcy kilometrów. Nieuszkodzony, kierownica po lewej, czyli pyk. Napęd na przednie koła, czyli klasyczne jak dla mniejszych samochodów. Moc silnika 87 koni mechanicznych. Skrzynia biegów manualna, no to wiadomo. No to tak. No w benzynce to jednak trochę będzie kosztować, aczkolwiek ten silnik też nie ma jakiejś wielkiej pojemności, czyli też nie będzie jakoś dużo palił, tak? Wszystko co tutaj jest potrzebne do jazdy, jak za taką małą kwotę, no to myślę, że to jest samochód idealny wręcz. No do 15 tysięcy max te samochody się wahają, także no lepszego nie znajdziecie w takiej cenie, nie? <clears throat> Drugim samochodem jest Ford Focus, również drugiej generacji z rocznika 2.4 2.11. Już Wam go pokazuję, tak wygląda. Oczywiście i teraz Wam troszkę o nim opowiem. Ford Focus drugiej generacji. No, pięknie, jest. Jest, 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 jest.
Cena 13 tysięcy złotych, ale pierw taki szybki wstęp, no to Ford Focus drugiej generacji, przestronne wnętrze, szeroka gama silników oraz części zamienne łatwo dostępne. No bo wiadomo, no do takich samochodów, no to w sensie z tych starszych, ale takich, które były produkowane masowo, części zamienne są oczywiście łatwo dostępne, ale tak. Na szybko. Pierwszy samochód, który mi wyskoczył, kosztuje 13 tysięcy złotych do negocjacji. Przebieg 252 700 km, kolor srebrny, no ja bym srebrnego nie chciał, ale wiadomo. Paliwo diesel, czyli klasycznie jak na Forda, kombi, napęd na przednie koła, moc silnika 136 koni mechanicznych, rok produkcji 2008, no i co tutaj jeszcze? No nic ważnego tutaj już nie ma. Wejdźmy sobie w drugiej. Tylko pierw trzeba znaleźć ciekawszy model. Jest, dobra. MK2 jest, dobra. Tak, tam będzie git. <clears throat> 1.6 w diesle, nieuszkodzony. Przebieg 350 km? Chyba tysięcy kilometrów. Ale dobra, czarny, 2007 rok. No, kombiak w diesle, elektryczne szyby, elektryczny zamek, podłokietnik. To w sumie wiesz. Elektryczne lusterka plus podgrzewane, alufelgi to nieważne. Światła przeciwmgłowe to nieważne. Klima sprawna. Pali, jeździ, skręca i hamuje. Dobra. No co do Forda, no to wiadomo. Klasyczne autko, rodzinne autko. Ale tutaj oczywiście 3100 do negocjacji, nie? Ale ten przebieg to albo kręcony, albo... No widać, że zajechane te autko to... Albo powypadkowe. Na jakich tablicach?
Może ściągnięty był z Niemiec, ale w stanie... Czekaj, on jest w stanie nieuszkodzonym? Niemożliwe. I na europejskich tablicach. No w sensie wiecie. <clears throat> Dobra, nieważne. Trzecie autko. Opel Astra H z roczników 24, 210. Solidna konstrukcja, komfort jazdy, dostępność części zamiennych oraz no tania jazda. Już se wpisujemy Opel Astra H. Ewentualnie można ściągnąć sobie Vauxhalla. Też jest całkiem ciekawy. Pierwsze co wyróżnione mi wyszło, kolor srebrny, czyli klasyczny jak dla Opla Astry. 1.6 benzynka, 105 koni mechanicznych, stan bardzo dobry, cena 6000 do negocjacji. Rocznik produkcji 2.4, czyli ten pierwszy jakby. 105 koni mechanicznych. 1.6, no to w sumie. Ale benzynka, ale to też dużo nie spali takie autko. Jak się jeździ tylko po mieście albo ewentualnie do szkoły i z powrotem. Bezawaryjne, niezawodne, rodzinne auto. Opel Astra H pochodzi z 2004 roku produkcji. Posiada prosty i trwały silnik benzynowy 1.6 o mocy 105 koni mechanicznych, który odpala i pracuje perfekcyjnie. Cicho i równo, jest dynamiczny, nie kopci. Średnie spalanie około 6 litrów na 100 km. 6 litrów na 100 km. Benzyna za litr kosztuje teraz ile? Ale no, to ja wam to obliczę. No trochę wyjdzie, dobra. Nieważne w to. Ale klimatyzację ma, tempomat ma. Zarejestrowane w Polsce z ważnym ubezpieczeniem OC i PT.
No co? Najważniejsze, że sprawne i tanie i ekonomiczne. Volkswagen Golf piątej generacji, w sensie Golf 5 z rocznika 2328. Auto fajne, mi się nie podoba z wyglądu, ale wygląd to wiadomo. Wysoka jakość materiałów, trwałe jednostki napędowe i dobre właściwości jezdne. Szczerze mówiąc, wolałbym Volkswagena Golfa 4, ponieważ dosyć tani, oczywiście zależy, czym go zalewamy, aczkolwiek sam design tego auta, to jest aerodynamika, to wszystko. No, ale dobra, przejdźmy dalej, już nie patrzmy na to. Hyundai i30 z rocznika 2.7, 2.12. Oczywiście posiada dobre wyposażenie standardowe, niezawodność i atrakcyjny design. To teraz szybko go sobie wygooglujemy i wam przeczytam mniej więcej. Bo oczywiście sami możecie sobie ustawić cenę do 20 tysięcy złotych, tak? No dobra. Tylko że przypominam, że wyskoczą wam albo graty, albo auta, które się psują najczęściej, albo auta, do których znajdziecie drogie części zamienne. Ewentualnie wyskoczy wam takie E46 w kompocie i pomyślicie, o, biorę. A potem okaże się, że pójdzie na złomowanie, bo nie przypadnie wam do gustu design. Tak jak to mi. Dobra, Hyundai 30 pierwszej generacji. Hyundai i30. Dobra, co my tu mamy? No jest, no jest, no co? No jest, piękny. Najdroższe autko chyba z tego całego zestawienia. 17 koła, bez możliwości negocjacji. Gościu powiedział 17, za 17 wybierzecie, dobra. Przebieg 195 tysięcy kilometrów. Zwracam uwagę na przebieg, ponieważ wiadomo, to też jest ważne jednak w tych samochodach. Pojemność silnika 1.4 w benzynie. Nieuszkodzony, kraj pochodzenia Niemcy. Co jest? Kierownica po prawej?
Po lewej. Co chłop zaznaczył? Ja. Po prawej chyba, jak patrzę od drugiej strony. Dobra. Napęd na przednie koła klasycznie. Manual. W kolorze czarnym, dobra. Sprzedam bardzo zadbanego Hyundai'a i30 1.4 benzyna, 105 koni mechanicznych, silnik bardzo dynamiczny, ma moc, pracuje idealnie i przede wszystkim cichutko. Rozrząd na łańcuszku nie trzeba wymieniać. W środku wygląda super, czyściutki, lakier ładny, klimatyzacja działa, zawieszenie samochodu bez żadnych luzów. Przebieg samochodu jest oryginalny, potwierdzony książką serwisową i wydrukiem. Samochód bez najmniejszego wkładu finansowego, wsiadać i jeździć. 79 156. W sensie no, numer telefonu, ale się ogarnąłem, bo nie wiedziałem, myślałem, że tak przebieg napisał. <coughs> Dobra. Wszystkie samochody, te najważniejsze do 20 tysięcy złotych mamy. Jeżeli chcecie następny odcinek samochodów do 30, 40, 50, 60, 100, iluś tam chcecie, piszcie, a ja na pewno zrobię taki, ponieważ mi się to podoba. Zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę tam na dole i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!